Ła, wiła.
Mega rampa Chiliad. No i to się nazywa mega rampa, a nie jakieś mini rampy.
Wow, wow. Wi, wi, wi. Wow, wow, wow.
Miejmy nadzieję, że to będzie coś ala dużo samochodów, mało lotu.
30 checkpointów.
Aha. Wy macie busy, ja nie. Fajnie.
Aha, no rzeczywiście, no.
Bo nie kupić GTA Plusa.
O kurde.
<laughs> Tak.
O kurde.
O kurde, to będzie ciężkie.
Dobra, ciężko.
Uuu.
Co tu się...
O, no, no, no.
Aha, to... Ojoj.
Fajne, jakieś kurwa, wiesz, losowe podbicie, nie? I ja wybucham po prostu.
Nice. No.
Wszyscy. O.
Ale się fajne jest kurwa.
Ja chyba też.
Na krawędzi.
Wszyscy za koleją poszli.
Ale fajnie. Co to zaraz?
Fajne jest, mówię, no tak samo.
Wystraszyłem się.
Dobra, żyję.
O, o, o.
Nie wiem, czy nie lepiej na
Ja to...
O, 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 o.
spokojnie jechać niż na fulla. Aha.
No.
Znaczy ja to?
No nie, znów będzie kabum.
Tam ta rampa miała jakiś plus, bo przynajmniej ten, były ściany. Aha, no.
Barierki były, no.
Jestem, kurwa, Madziu, Madziu. Jezus.
<laughs>
No dobra, pierwszy samochód zrobiony.
Jeszcze 15, znaczy 14.
Chyba więcej.
No nie wiem, zobaczymy.
Nie, 14, bo co drugi lot, co drugi checkpoint jest latanie.
K.
Ale dawno mega ramp nie było tu.
No, 5 minut temu było.
Znaczy się dawno tygodni.
Kurwa, właśnie była tam rampa.
Wiem.
No, no, no.
No i no pewnie będzie za 2-3
Ua, ua.
No kurde.
tygodnie to
Hopie.
Siema.
się rozkraczyli.
<chuckles>
Nie ma. Prosto we mnie, nie?
Dawno, dawno nie było, a już mi się nie chce tych mega ramp już.
<chuckles>
No.
Rozumiem, dlatego mówię, dawno nie było i dawno nie będzie, coś czuję.
A, i ścięło.
Tak raz na rok.
Gdzie?
<chuckles>
Nie no, raz na rok to nie, bo...
O.
Więc to tak słychać jakby właśnie tak, jakbyś miał na przycisk i po prostu przycisk byłeś. Palca z przycisku byś ściągał i ci tak.
Nie!
<laughs> Oberwałem jeszcze rykoszetem.
O.
<laughs>
Tak ładnie leciałem.
I cię
I to
No
ucina.
spadnę, co nie?
nie, no.
No nie, nie spadłem. Nie, nie.
<laughs> Michael spadł jeszcze. Po naszej akcji.
Dostałem.
Ło.
Jechałem tak ładnie, czysto.
No to nieładnie jechałeś, jak spadłeś, no. Prosta logika, no.
Ale ten wybuch mnie ten zmiótł.
To cię wybuchł ten.
No, ten karambol.
Jaki karambol? Ja to nic nie...
Jak doszło do eksplozji, to...
Ja tam nic nie widziałem eksplozji.
Aha.
O!
Czyli widzę, że tej... Dobra, widzę, że już tego nie przejadę.
Spokojnie, spokojnie.
Nie, no na sam koniec.
Kontra, kontra, kurwa, kontra. Jest.
No i ciu, na sam koniec padł.
Ale to jest gówno mini, mega rampa.
No.
No.
No to co, wychodzimy.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Oj, bardzo. Bym wyszedł teraz.
Nie, bo muszę, trzeba mieć, że jest ten zagrana mapa, więc... Bo kiedyś w przyszłości się powtórzy.
No nie, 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 nie.
No.
To ja ogłoszę wtedy chorobę.
Nie.
Aha.
<laughs>
Ja bym poszedł na chorobowe.
N4.
Ja będę u
O tym mówię.
Miałbym
lekarza, to muszę sobie wyłudzić chorobowe.
wyłudzić.
Aha.
Nawet
Kurwa, nie
Kurde, jak to
nie...
chce mi się.
znosi.
Nie chce mi się już, nie, naprawdę, kurwa, nie chce mi się.
No. Jakby jedna mega rampa to już jeszcze okej może być, ale dwie?
Ale dwie.
No jak się raz to mnie blokuje? Durny się.
Zobacz, już siódmy checkpoint, zobacz, już idzie jakoś.
Wow.
Czwarta minuta, siódmy checkpoint.
Wow.
Nie, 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 uspokój się, nie, przestań.
Wow.
Nie, przestań
Aha, nie, idzie obracać.
O nie, Damianek spadł.
i wydupiłem się.
Nie no, ta rampa mogłaby być dłuższa, naprawdę.
Ta, nie? <laughs> Ta krótka jakaś taka.
No.
<laughs>
Czekaj, bo Mazu to słyszę, <laughs> czekaj.
Tak, właśnie.
Jeszcze znajdzie taką mega rampę, która będzie na pół mapy.
Tak.
Ale... Nie.
Uspokój się, uspokój się, uspokój się, uspokój się, uspokój się. No i na powoli, elo.
Nie przyspieszaj na tym, nie przyspieszaj. What the fuck.
Dobra.
Mazu, ostrzegaj jak coś.
Aha.
<laughs> Czy to nie był Mazu?
Pizda.
No to był Mazu, to.
We.
Zajebiście.
Ra, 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 ra.
Nie! Przed końcem. Nie chce mi się. Już mniejsze są skill testy, przynajmniej coś tam robię. Tylko mam kontrolę nad pojazdem, a tu? Dupa.
Coś to jest skill test.
Tak, wiem. W sumie?
Automatyczny.
Tak.
Raz padnie, raz nie, no.
Ewi.
Ja na przykład też mam skill testa, jak się zatrzymać.
I z mapy.
Mhm.
O, a teraz mam skill testa, że na samym końcu wypadłem.
Nie.
I to dosłownie.
Mhm.
Spoko. Ja też.
Już witałem się z gąską, no.
W sumie podobnie.
No nie, jeszcze mnie źle rzuciło i...
Dobra, hamuję sobie powoli.
Hamuj sobie powoli.
O. Jakoś to wykontrowałem.
Twórco mega rampy, jesteś...
Nie, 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 nie. Nie. Mm. Mhm.
Okej. Dało się.
Czyli na sam dół, no cóż.
Mm.
Ja tam na prosiaka se pojadę, ja już mam dość tego samochodu.
Limuzynen.
Ty nic nie mów, Mazu. Naprawdę. Ty się nie masz prawa odzywać nas w tym momencie.
Wejdź se powoli.
Nie to sobie powoli. Ale muszę tak jechać powoli, że hamuję.
O!
Że się praktycznie zatrzymuję.
O chłopie! Ja ci skrzydło tak musnąłem.
No.
Yo!
A gdzie nóżka?
A to dobre było.
Wejdź zjadł.
Mazu.
Nie no.
Mazu był głodny i zjadł.
Mam nadzieję, jeszcze mięsa nie może jeść przez tydzień to.
Jak nie możesz jeść?
No nie, bo mam takie challenge, że...
Co? Co?
<laughs> Challenge mam.
A, mi się... A.
<laughs>
No i mają Michał.
<laughs>
Dziwne te challenge teraz widzę.
No taki post miesięczny czy coś.
No, 40-dniowy.
No.
Co?
10 dni. A później na krzyż pójdzie.
A.
Laser.
Eee.
No, <laughs> się wyrąbał.
O.
<laughs>
Nie, Damianek.
O kurwa! <laughs> Dobre.
Chyba będzie to.
Stój! Uspokój się! Nie przyspieszaj!
Ej.
On przyspiesza! Nie! Uspokój się!
Jeszcze drugi jest, no nie mogę.
Jej, na styk.
Jeszcze drugi jest.
Wytyfy, czemu ja nie słyszałem nawet... Nie
A idź pan.
Zniszczę.
słyszałem nawet tego silnika, what the fuck?
Nie wiem.
On tak przeleciałeś.
Leciałem.
Bycia tu się.
Już mam dość.
No nie słyszę to.
Damianek, co ty robisz?
Ale siebie słyszę.
Ja pi.
Wow. 10 minut i dobra karetka, super. Ech.
To już by chory nie wytrzymał na ciebie. Nie doczekałby.
O, o. O, o.
W sumie mnie ten skill test trochę ciekawi.
No dobra, jakoś to opanowałem.
Dlatego nie wyszedłem. O nie.
No, opanowałem to i...
Mazu.
O nie. Przeskoczył nade mną.
Super.
Pilne wezwanie było.
Coś tam spadł, nie.
Aż mi się syreny włączyły. Same. Dobra, jedę powoli.
Jedź powoli, bo
Już.
czasem szybciej zrobisz, jak powoli dojedziesz.
Jezu.
A
No czyli tak już was nie dogonię. Nie ma szans.
może. Prawie połowa, no prawie. Następny samochód.
Hamululuj no. Hamululuj.
Problem.
Pomógłbym ci zahamować, ale nie wiem, jak się to skończy, więc...
Wiadomo, jak się to skończy.
Magalce?
17 na 30 checkpointów mam.
Nice.
Limuzynem.
Nie wiem, skrzydłowa, ja dupi.
Limuzyną.
Przez świat limuzyną.
Ej?
Ja sobie na spokojnie zjeżdżam, no tak staram się.
No na pewno robię wszystko. Nie chce mi się. Na pusiaku.
Komu się nie chce na pusiaka, no.
Tak.
Coś w tym jest.
No nie. Czemu? Czemu nie pojechałem na posiaka?
No właśnie. Czemu?
19, dobra.
Aha.
11 minut, okej.
Ej.
No, powalniam ładnie.
Jakieś bugi. A nie.
Buggy rampa?
Teraz lecę.
Nie.
Po prostu.
Nie przypominam sobie, żebym buggy rampą jeździł.
Pick-up. Nie, pick-upem jadę teraz.
Aha.
Ech.
Pikachu?
Oj, oj, oj. Pika, pika.
Zagrałbym Pokemony.
Cześć to.
Pikachu po tym, jak został duszony. <laughs>
What to?
Fioletowy się zabawił. <laughs>
Czekaj, bo jakieś czary rzuca, no.
O co chodzi?
Tak, na ciebie Mazu, dokładnie.
Na mnie?
No.
Nie, ładnie.
Bo Pikachu Expert coś.
Mhm. Okej.
O, dobra.
Nie!
<laughs> Do kosmosu lecę.
Powoli bardzo boli.
No zatrzymaj się, no kurwa. To przyjechałem. Mhm.
Powolutku, powolutku.
Ponad połowa. Jej.
Rocket.
Nice. Ale to hamuj, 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 hamuj! Nie, no nie, no, no, no.
Całą mapę skipnie, połowę co najmniej.
Prosto.
Nie.
No.
O, nie wyszło.
Whee!
Tak, Boże.
Wow!
Aha.
Mam cię czy nie mam cię?
To się fajnie...
Jest, udało mi się wykontrolować.
Kurde, no lipa.
Nice.
Broadway.
Niezła próba.
Broadway. A, ten. Duży mas...
Kontencik musi być jakiś, bo to nudy jak nie wiem.
No.
Mhm.
Co tu poleciało? To tak? Samolot? Nie, to Mazu.
Nie ma. <laughs>
<laughs>
Oj, spadł. Mazu spadł.
Nie.
Oficjalnie.
Kurczę, to byłoby...
Tango down.
Jakbyś to przejechał na takim speedzie, to byłoby unlucky akurat.
No, to by było, no.
Nie, no nie, teraz nie spadnę. No,
Ale w sumie widzę potencjał na szybko. Tym.
Tyle jadę. <laughs>
What the fuck? Chłop mi zniknął.
Pojawił się i zniknął normalnie, no.
No tak.
Nie, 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 no nie. O, ty. Żyję. Chyba.
Ale ja wiem, że to dużo koła, ale zwolnij, no. Wolniej, o.
Nie, no nie, nie, nie. Świetnie.
Ale farta.
Ciekawe, jakie musi być ciśnienie na takiej wysokości.
Myślę, że normalny. Ewentualnie troszeczkę.
No nie spadaj. Za mało tlenu.
Nie jest Mount Everest, kurwa.
<laughs> No, dokładnie, no. Jej, 19.
Nice. Ja mam połowę.
Damianek zaraz będzie kończył.
Udało się.
O, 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 o,
Ja mam połowę z tego od razu.
O,
o, o.
O.
dawaj, Janowski, dawaj! Jest, masz to.
Let's go. Dobra.
No, no. Jeszcze 8 checkpointów. 7 w sumie. 5. <laughs>
5?
Czekaj, jakoś zmniejsza. <laughs> Stwierdził napięcie zrobiło.
Czekaj. A, czyli tu już nie ma rampy, okej, ja rozumiem. Rampę ukradli.
A to złodzieje.
O, miła.
Nie! Dobra.
Najechałem szeryf, jechałem szeryf.
To było ładne, to było ładne. <laughs>
Szeryf słów, okej.
Oj, oj.
Okay.
Not good, not good.
Czemu tak?
Not good. I wypadłem.
Och no. Dobra, już mogę gaz jechać. Nie, nie, nie.
Jaki?
O nie.
O.
Nie, przestań, uspokój się.
O. Dobra.
Chowaj te koła.
O, siema.
No.
O nie.
Chyba.
Aj, chuj.
Trzeba chyba czyli tam dwa i wjazd i zjazd.
Dobra.
Lecieć i zjechać.
Co ten checkpoint tak daleko, halo?
Kilometry nabija.
No.
Dobra, Camaro.
Leć Janowski w reklamie.
No.
Siema, nara.
<laughs> Siema.
Się ma albo się nie ma, no prosto.
O. Autobus. Naprawdę. Mhm.
No, tylko by się przydało akurat. Jedź. Dobra, teraz za bardzo.
Jej.
Dobra, 7
7? 7 dni, tygodni, miesięcy?
lat.
Okej.
Takie wrażenie, że ten autobus będzie badziewny.
Ostatni.
No ale jest okej.
Motorek? Motorek może być chyba OP na to.
Wow.
Straszy.
<laughs>
No na pierwszym autobus. Easy.
Nie
Autobus.
No.
powiedziałbym.
Pewnie na pusiaku
Jo, jak
Tak widzę, jak Mazu się
było.
lecimy.
turla, nie? Leci tam. <laughs> Nie
Jak
On mówi, że jest
powiedziałbym.
lecimy.
OP, a ja się tulam od początku mapy, no.
<laughs>
No.
Madziu, pomogę ci! O, jednak nie.
Musisz, masz na pusiaka jechać.
A.
Poszerzone 10 F ostatni.
Okej.
Okej. 13, 14 checkpoint.
Ustawiałem, że 7. O, akurat się wyrobiłem.
No i nice.
Super. Wow. Jo, jo.
Leci. Łapać, łapać, łapać.
Jo.
Wow, prawie.
5.
Hammer, naprawdę.
To masz.
No, naprawdę.
Na tą mapę. O właśnie.
To jest najcięższe auto.
Limuzyna, no, no.
Myślałem, że to będzie taka ta zwykła limuzyna.
Czy ja wiem?
Nie.
Nie, nie, nie. Niezwykła.
Do mety, do me. Oh shit.
Okej, dobra.
Policyjka.
Że nie wypadłem, to... A.
Wcześniej wybuchłem.
Tu dziurę postawił, no.
Nie, no nie gadaj nawet, co.
Do mety.
Nie chcesz wiedzieć.
Let's go.
No nie chcę, masz rację, nie chcę wiedzieć.
Zwycięstwo.
Dobra, ja tu mi przyspieszam na pusi.
Nice.
Nice.
Jupi.
Nie nice.
Nie odbij, nie obracaj się. Mhm. Rolling, okej.
Ale uwaga! A nieważne. <chuckles>
Ja też wypadnę. Ech.
Ech.
No to jest przynajmniej pół mapy przejechałem. Znaczy pół checkpointów.
Pół mapy.
No to ja ZW.
No dobra.
Dobra.
Hamuj. Hamuj.
Dobre pytanie, też bym chciał, żeby mi zahamował.
Dobre pytanie.
<laughs>
<laughs> To nie było pytanie, to była prośba.
Do samochodu to było pytanie.
Dobra. Tak, tak.
Zahamujesz?
Ja na samym dole, no ja dupię. Nie... Powali mnie coś zaraz, przysięgam, nie?
Dobra. Szeryf zrobiony.
Mm. Nie, nie. Aha. Mm. Chyba jestem w połowie tej rampy.
Aha.
No.
No nie, ta rampa jest krótsza nie od tamtej, mimo wszystko.
Czy ja wiem?
Ja miałem 26,5 chyba? Mam 23 i ostatni samochód to. Jak za pierwszym razem to minuty, to 3 minut nie dam rady wykręcić.
No.
Więc no. Uwaga, Janek.
Pocisk.
O!
Mm. Broadway. To może być ciekawe. Hamuj.
No dobra. Meta.
Mhm.